Ruszyły! Dobry start. Na razie wszystko blisko razem. Tam na czele Zinedine, wejście w pierwszy zakręt. Zinedine, blisko jest Nidara, razem Kyrene na dużym pole, na ostatniej pozycji galopuje w tej chwili Musical Parade. Kalahari Dream z tyłu również. Na czele stawki w tej chwili jest Nidara. Już nie, już jest Slipstream Angel jest na czele. Na drugiej pozycji Zinedine, na trzeciej Nidara, na czwartej Kyrene, na piątej Faster Than Light. Tuż galopuje bardzo blisko Malafilia. Za chwilę będzie połowa przeciwległej prostej. Porobiły się odstępy pomiędzy końmi. Na czele nadal Slipstream Angel, na drugiej pozycji Zinedine, Nidara jest na trzeciej, na czwartej Kyrene, na piątej pozycji galopuje Malafilia, na szóstej Faster Than Light, dalej tam Kundalini, ależ tam się porobiły odstępy pomiędzy końmi. Tempo jest dosyć mocne, na czele Slipstream Angel. Nadal ostatnia jest na Musical Parade, Slipstream Angel jest na pierwszej pozycji, Zinedine, trzecia Nidara, czwarta Kyrene i na piątej pozycji Malafilia, czyli nic się nie zmienia i 1000 metrów do celownika. Teraz chyba stawka się zacznie nieco grupować. Ale jeszcze duże odstępy są pomiędzy końmi. Slipstream Angel na czele, Zinedine już tam chce objąć prowadzenie, Nidara jest na trzeciej pozycji i stawka przed wyjściem na prostą zaczyna się grupować. Slipstream Angel odpada, Zinedine na czele, Nidara jest na drugiej pozycji, na trzeciej nadal Malafilia i 500 metrów do celownika. Kundalini również, ale tam dużo, dużo klaczy walczy o te zwycięstwo w tej wielkiej nagrodzie. 400 metrów do celownika. Kundalini, proszę Państwa, kapitalnie finiszuje, a za nią bardzo, bardzo dobrze tam White Lady, Faster Than Light jest na trzeciej pozycji. Nadal, proszę Państwa, Kundalini wygrywa jak chce. Na drugiej pozycji galopuje White Lady, na trzeciej Faster Than Light, na czwartej pozycji Nidara bądź Musical Parade. Kundalini, proszę Państwa, wygrała nagrodę Oaks.